Okay.
Cześć, witajcie, z tej strony Kiełpik, a to kolejny odcinek z Farminga siedemnaście. Tym razem mamy już rok dwa tysiące siedemnasty. Jest to już drugi odcinek w dwa tysiące siedemnastym, e, lecz ja go nagrywam, ja nagrywam dopiero pierwszy raz w siedemnastym. No i co, jest dzisiaj z nami Driver.
Siema.
Dzisiaj będziemy sobie, e, zbierać kostkę na naszej mapie Children. E, zobaczymy, może będzie nowa seria na tej mapie. Tylko coś po prostu chciałem, żeby dzisiaj Driver był, ale coś na multi nie mógł dołączyć.
Mm.
E, także nie wiem, czy jest problem, e, z mapą po prostu, czy jest problem z, z tym, z internetem, nie?
Z internetem u mnie. Albo u ciebie.
No, włącza się, dobra. Sobie chudy wyłączymy, żeby to ładnie jakoś wyglądało. Dobra, i lecimy. O kurczę, na tych bliźniakach to ciężko będzie się zbierać, ty.
No co, Walta z bliźniakami czy co?
Ja... Ja... Ta, Valtra.
No nie widziałem jeszcze takiej, nawet nie robiłem farmingu.
Kurczę, ciężko. Znaczy to jest ta oryginalna, wiesz?
No wiem, ale nie zakładałem nigdy bliźniaków do Waltry.
No, ale kurczę, ciężko się na niej zbiera, bo akurat na pół koła nachodzi. Takie malaczki, że ja pierdzielę. Trochę ciężko, ale widzę, tak musiałem zrobić, żeby nie wolgnąć się na polu, bo mokro. Popadało to. Kurczę, naprawdę ciężko jest zbierać te kostki, bo nie tak źle idzie, dobra. Jak, jakoś poleci chyba. Także jak widzicie, teraz trochę też powinna być e, lepsza gra, z racji tego, że wtedy był ekran bardziej przybliżony i tam napisi-, napisaliście mi na live, na live'ie, żeby właśnie przestawić i przestawiłem i teraz jest, e, lepiej, takich lagów też nie ma w farmingu, także trochę lepiej powinno być na pewno. To tam ogólnie możecie pisać, jak tam po Sylwestrze, tu możesz Driver opowiedzieć, jak, jak spędziłeś Sylwestra, że tak powiem.
A szkoda gadać.
No słucham, słucham, <laughs> zamienia się w słów.
No to źle się po prostu czuję, bania boli, plecy, wszystko.
No, za dużo żeś wypił, majster. Prze-, przepity Sylwester.
No i ja nie. Co?
Nie no, ja ci powiem, że w tym roku jak, e, nigdy dotąd, y, Sylwester spędziłem, że tak powiem, bardzo, bardzo spokojnie, bo w gronie, e, rodziny, w domu, w domu.
No a ja myślisz gdzie?
Także w tym roku naprawdę jeszcze nie było <laughs> takiego roku.
Hmm.
I tak spokojnie spędziłem Sylwester, nie? Ale wiesz, dobrze i tak. Szampana tylko wypiłem. Trunków, że tak powiem.
Dobra, zbieramy kostkę. Ło, czekaj, coś mi się nie nabrało. A, pełna przyczepa chyba już jest. Ej, na jaki klawisz to się ten yy, podnosiło tą klapę?
Nie wiem, na Y chyba nie wiem. Bo ja od razu na polskich zaczynam grać, nie
O, na Y, dobra, dzięki, dzięki, dzięki. E, I co?
O.
Myślę, że chyba sobie postawimy tam, w tamtym rogu e, te belki, żebyśmy mieli po prostu blisko mm, ładowarką dojechać czy coś. E, żeby nie sprawiało nam to kłopotu. Bo na farmę chyba nie będę woził. Chociaż tam może było idzie.
A tam na farmie chyba jest skup.
Ale może i by było gdzie. Ty, jaki tu jest zbugowany ten. O, jak wysięgnik mi się zbugował. Czekaj, bo ja teraz muszę to opuścić, bo na farmę jednak chyba pojadę. E, tylko wiesz co, czym to się opuszcza, żebym ja nie rozładował. Anuluj rozładunek X, dobra. Gitara. Dobra, to pojedziemy sobie w takim razie na farmę. I po prostu będziemy sobie na farmie to układać. Mm, zawsze będzie bliżej i wszystko. E, teraz jak to złożyć? B, V. Kurczę, ty, jak, jak to? Nie ogarniam jeszcze tej maszyny.
No, nie, na I chyba rozładunek jest.
E, ale czekaj, wiesz co, ja chcę ten, ten złożyć z boku. Aktywuj transport, to nie.
A, no to X, czy nie?
E, właśnie nie działa, wiesz?
Albo B.
Też nie działa.
No to nie.
Kurczę, co się odwaliło? Przyczepa pełna już chyba jest, tak.
To włącz ten pomoc.
No włączyłem właśnie, wiesz? Dobra, pojadę z tym najwyżej w dupie. Się nie złożyło nam niestety, ale dobra. Polecimy z tym.
Widzisz, bo nie smarujesz tego na zimę.
O, chyba nie było właśnie posmarowane. Ale przyczepa nowa to powinno działać, majster.
No.
Kurczę, trochę lipa, ale dobra. <laughs> Dobra, koguty załączymy. Padniemy zaraz na farmę na ręcznym. Kurczę, naprawdę.
Ogólnie sobie paktofonika odpaliłem. Gościu, jakie to jest stare.
Ty sobie odpaliłeś?
No, paktofonika.
Co to jest?
Taki raper jakby.
A, to ci powiem, że nie słyszałem o tym, o nim. Ogólnie.
Gościu, jak stary.
Podaj jakiś tytuł piosenki, to może to kojarzę.
Jestem Bogiem. To to jest gość.
A, to, to, to piosenkę kojarzę, tylko że tego ziomka nie.
No.
Dobra, gdzie tu by stawiać to? Do wiaty? Może i do wiaty wstawimy. Czekajcie, ja sobie ogarnę to. E, jak to jest? Tutaj. Ty, w sumie tutaj. Dobra, tutaj będziemy stawiać sobie.
Mam na myśli tylko, że tu skupu nie ma, kurczę.
Pod wiatę gdzieś tam może.
Nie wiesz co, ja sobie tutaj takie wiaty są właśnie. Yy, I sobie tutaj wcofnę. Będzie spoko chyba to wyglądało. Tylko pewnie ciekawe, czy mi się, czy ja to, to rozłożę w ogóle, ale powinienem rozłożyć.
Nie wiem.
Wiaty wysokie to... A tu jest skup, tu jest skup. To nie będziemy tu stawiać. O kurczę, jak tu ciężko będzie, majster, dobra. Dobra, powinno jakoś to tam się postawić. Dobra, teraz na jaką tą się stawi-, na co się stawiało? Na I? Nie.
Nie wiem. I. No i chyba rozładunek albo dwa razy Y, nie wiem.
Na Y, raz.
Mm.
Dobra, teraz to na Y złożymy. Jakżem przychodził, majster. No ja nadal nie wiem jak tamto... Kurczę. Jak tamto się składa, no nie da rady. Nie wiem, czy coś się po prostu rozwaliło, czy... O, złożyło się. Coś się, coś się złożyło. Że tak powiem. Kurwa, za mocno ściąłem. <laughs> Tutaj murków nastawiali, ci powiem. Bo to chyba nie mi-, angielskie mapy, także murków to nastawiali, żeby im na pole chyba nie wjeżdżali.
Mm.
Mordę jeża. Dobra, lecimy. Pozbieramy jeszcze trochę belków. Prrr. Kurczę, ci powiem, takie za szerokie też są te wjazdy.
No wąsko tam jest. Mówiłem na chwilę to. Ale fajny klimat w miarę tam jest.
No. Fajny, fajny, fajny właśnie. Ci powiem, że nawet zajebista mapka jak na, wiesz, serię. To spoko chyba będzie.
Mm.
Zobaczymy jeszcze. Jak nie będziemy dalej, nie będzie ktoś tam z chłopaków mógł dobić, także pewnie nie będziemy na jej nagrywać. Bo samemu ze singla to już mam tam jedno, znaczy mam. Nagrywamy tam coś ze singla, także nie chcę jeszcze jednej ze singla, nie?
Ładowarkę bym pozbierał, ale za mocno mi się pieprzył z tymi belkami, ci powiem.
Mhm.
Tak to automatyczne, to moment idzie. Zaraz sobie ustawię w rogu. Łopr. Ale wiesz co ci powiem? Właśnie mi się teraz przypomniało. Ja już grałem na niej na tym, na multi.
No.
Wbił kolega.
No.
Właśnie na multi, to powinno działać.
No to nie, może ja mam dzisiaj coś z netem.
Bo wbił, czekaj, kiedy on wbił? Przedwczoraj chyba do mnie. Dobra, chyba pełno, a nie, jeszcze. Jeszcze idzie. Dobra, jeszcze ile tu warstw będzie? Ostatnia chyba. Czy jeszcze jedna, jeszcze jedna? To jeszcze jedna, jeszcze... Je, ostatnia chyba. Także... Sylwestra jakoś tam się spędziło, że tak powiem. Najważniejsze bezwypadkowo.
<laughs>
To najważniejsze. Dobra, czekaj tu. Chyba teraz już koniec jest, będzie. Czy jeszcze?
Petardy jakieś tam miałeś, różne? Czy tylko jakiegoś torta?
Nie, ci powiem, ni- w tym roku akurat nic nie kupowałem, wiesz?
No tam ojciec kupił Achtunga, znaczy paczkę Achtungów i tort dwa. Znaczy jeden tort i nie wiem, jak taka rakietka śmieszna.
Aha, wiesz co? Ja nie miałem chyba do pełna naładowanej tej przyczepy, dlatego nie mogłem złożyć.
Możliwe.
Bo tu kurczę widzę, że teraz mogę.
No tam jest chyba osiem czy tam sześć bal.
No, teraz na B normalnie składam.
No.
Dobra, także druga już przyczepa leci. Tamta chyba nie była do pełna, tak mi się wydaje, właśnie naładowana, bo mniej chyba było. Idzie Waltra, kurde. Jeszcze podwójne koło ma, to prawie całą szosę zajmuje. Kawałek zostaje tylko. W sumie mogłem też na polu zrobić, ale na pole zawsze dalej by było jeździć. A tu będę miał przy domu, także... Ło.
Dokładnie.
Nawet jak sobie nie będę grał na tym, na... Na odcinkach, to sobie pogram też samemu, tak właśnie. Tutaj miałem samemu sobie grać, weszłem. Ale z racji tego, że mapka mi się spodobała, mówię, może coś się ponagrywa z niej.
Dokładnie.
Także spoko. Dobra, sobie tutaj wcofniam.
Piąta Valtra trochę <laughs> ciężko on się wywija. Jeszcze na bliźniakach to całkiem jest taka duża. Dobra, rozłożę sobie to. A nie, chyba tyle, tyle samo było. Dobra. Dobra, składamy, lecimy sobie na pole zaraz. Halo, jesteś driver?
No ja jestem cały czas.
Mówię, tak cicho siedzisz.
No bo mapę tam też robię.
No. To ja teraz nie mogę zamknąć. Kurczę, co jest? O, dobra. Na Y to się zamyka. Znaczy jak rozładuję, to Y trzeba kliknąć i dopiero się zamyka, także nie jest źle, spoko. Dobra. O, także też będzie trzeba niedługo nagrać odcinek z, z tej serii z Kamilem, którą najbardziej na razie lubicie. E, zobaczymy.
A ta co pługi robiłem, ta?
Ta, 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 właśnie ten co pługi robiłeś ma najwięcej wyświetleń odcinek.
Ha.
piętnaście tysięcy chyba. Także już jest spoko. Się, się postarał.
To elegancko.
<laughs> Także jeśli ktoś chce właśnie tam...
Tam ludzie, że w tym pisali, że w tym czerwonym e, tekstury są do poprawy, ale tam to było na szybko robione.
No, no, no szybko było. E, także ludzie, jeśli ktoś chce, to zapraszam tam do drivera na stronę. Piszcie sobie na Facebooku driver trzysta.
No może być.
E, lajknijcie, zapraszam do siebie też na fanpage'a. E, Kiełpik e, na Facebooku. Na kanał też chyba driver masz kanał, tak?
No mam. Tak samo jak fanpage.
No, to też tam subka dajcie. Na, będzie więcej modyfikacji się pojawiać od niego.
No i też jakaś seria może w końcu ruszy na kanale.
Dobra, sobie zbieramy dalej belki. Także, jak mówiłem, wbijcie sobie tam na, na fanpage, na te, na kanały. Zawsze coś tam się dzieje na pewno. Ale co, myślę, że już z wami się będę żegnał, bo już e, troszkę mamy tam nagrane. Także mówię, zostawcie łapkę, suba, trzymajcie się. Na razie, cześć.
Siema.